Chciałabym Cię z serca zaprosić na bezpłatny webinar, który będzie miał miejsce dokładnie dziewiętnastego sierpnia o godzinie osiemnastej na webinar o Księżycu, Księżyc w Twoim kosmogramie.
Dołączę
Tutaj link do, do zapisów. E, webinar będzie około godzinny i, i nagrywany, więc jeśli nie możesz być na żywo, to e, zapisz się po prostu, żeby, żeby dostać, dostać nagranie. Nagranie będzie możliwe do obejrzenia do dziesiątego września, czyli też warto, jeśli chcesz posłuchać o Księżycu w, w swoim kosmogramie, e, ale nie możesz być na żywo, to zaplanuj też te, ten moment, w którym będziesz mogła, mógł obejrzeć. Ja na tym webinarze chciałabym opowiedzieć o Księżycu w taki e, głębszy sposób niż tylko jako nasze emocje, ale właśnie zanurzyć się w to, że to jest nasza podświadomość, że to jest nasza matryca, że to są nasze wzorce z dzieciństwa, że to są nasze wzorce od rodu, że to jest nasza lojalność rodowa, że to jest nasza więź z mamą, że to jest o tym, że jakie mechanizmy obronne, lęki zapisane są w tym Księżycu i jak to nam się odtwarza w dorosłym życiu, gdzie ja cały czas szukam mamy, um, jakie są moje potrzeby emocjonalne, czy ja wiem, co ja potrzebuję sobie dać, ażeby siebie ukoić, ażeby w tych lękach siebie objąć, bo też nie chodzi o to, żeby się przestać bać, tylko bardziej o to, żeby wiedzieć, w jaki sposób reagować, kiedy te lęki się pojawiają. A o tym jest Księżyc w naszym, w naszym kosmogramie, także, także z serca Cię zapraszam. Webinar będzie tako, takim wstępem do programu Księżyc Korzenie Pamięci, z którym wystartujemy jedenastego września. Będzie to program trzytygodniowy, gdzie zanurzymy się w Księżyc w każdym znaku zodiaku, w każdym domu kosmogramów, aspekty do innych planet, tak ażeby właśnie móc rozpoznać ten głos wewnętrznego dziecka i, i te mechanizmy, które się we mnie uruchamiają, bo Księżyc nie jest tą częścią psychiki, którą możemy zrozumieć, ale poczuć. Ją trzeba poczuć. I ja zaproszę w tym programie też do takiej praktycznej pracy. Będą na pewno P D F-y z, do takiej pracy wewnętrznej między, między spotkaniami. Przewiduję trzy spotkania, tam raz w tygodniu, przez właśnie trzy tygodnie. Będzie też grupa na Facebooku, gdzie razem będziemy mogli być w kontakcie z tym, z tym, co w nas. Jowisz w Raczku jest do czerwca przyszłego roku. Ja nagrywam dwunastego sierpnia, czyli w dniu, kiedy mamy wspaniałą koniunkcję Jowisza z Wenus w Raku.
Nagrałam o tym bezpłatny podcast, który, który jest możliwy do pobrania na mojej stronie internetowej i on będzie dostępny w sklepie za zero złotych, więc tam trzeba przejść jakby standardowy proces zakupu, ponieważ to jest tak zautomatyzowane, żebyś od razu mogła, mógł dostać P D F z linkiem do tego nagrania i, i on będzie na sklepie do jedenastego września. Jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany, to warto sobie wziąć ten podcast, zaczerpnąć z niego, dlatego że przyda się w czerwcu w przyszłym roku, kiedy ponownie Wenus z Jowiszem spotkają się w Raku. I z tego względu, że właśnie tego Jowisza, władcę ekspansji, prawdy, mamy w Raku, w archetypie, który zaprasza nas do tego wewnętrznego domu, do naszej głębi, do naszych potrzeb, to jest doskonały czas na pracę z Księżycem. To jest doskonały czas naprawdę na spojrzenie na, na swój głód, na swoje tęsknoty, na swój ból, po to, żebyśmy mogli iść do życia, po to, żeby to wychodzenie do świata tak bardzo nie bolało. Bo księżyc, który jest najniżej naszego kosmogramu, jest o tym, czym cały czas podlewam moje korzenie. Czym podlewam? Czy to mnie zasila? Czy to sprawia, że ja wzrastam? Czy to sprawia, że ja, e, na jakim fundamencie ja stoję? Czy ja się czuję stabilna teraz, w tu i teraz? Bo jako dziecko nie miałam wpływu na to, co się, co się wydarzało w moim dzieciństwie, ale teraz mam wpływ, bo teraz jestem dorosła i teraz mogę wziąć tą wewnętrzną dziewczynkę, wewnętrznego chłopca i zaopiekować, zaopiekować to dziecko, dać sobie to, czego potrzebowałam, bo paradoks jest taki, że jest w nas dokładnie taka matka, jakiej potrzebowaliśmy. Jest w nas dokładnie ta, która może nakarmić ten głód. I nie chodzi tutaj o to, żeby obwiniać swoich rodziców, bo po prostu oni byli tacy, jacy byli i, i, i ta mama, bo księżyc mówi o tej relacji z mamą, dawała tyle, ile miała i tyle, ile umiała, t-, t-, dawała to, w co sama została wyposażona, ale chodzi właśnie o to, żeby się odkleić od tej przeszłości, a móc naprawdę zobaczyć, okej, ale ja potrzebuję tego i tego i ta mama mi tego już nie da, bo nie wrócimy do tej przeszłości. Nie, nie, nie jesteśmy w stanie tego odzyskać, to, to wymaga żałoby, ale teraz, w tym dorosłym życiu mogę sobie to dać. Więc w jaki sposób stawiam się do siebie, kiedy pojawiają się lęki? I, i chciałabym e, o tym księżycu opowiedzieć Wam nie tylko z tej perspektywy umysłu, jako astrologa, nie tylko z wiedzy o księżycu, ale też bardzo mocno z duszy i z czucia.
Także z serca Was, kochani, zapraszam. Webinar będzie, będzie super i program będzie super i jestem podekscytowana i nie mogę się po prostu doczekać tego, bo czuję całą sobą, czuję, jak to we mnie pracuje i, a naprawdę <laughs> pracuje od, od dawna. Tak w materii to ja pracuję z, z tym programem od miesiąca, go, go przygotowuję, ale dojrzewałam wewnętrznie do niego, myślę, że ponad trzy lata. Ale odkąd tak zaczęłam w materii pracować, w sensie przygotowywać to wszystko tak, <laughs> wiecie, po prostu tutaj um, robić, robić ten program, e, to um, dużo, dużo wypłynęło też i trudnego i, i, i wydaje mi się, że to, to miało ogromne znaczenie, że, że mogłam um, podotykać wielu rzeczy, które, które jeszcze były, jakby kiedy, kiedy poczułam, że chcę zrobić, że mam takie pragnienie, żeby zrobić program o księżycu, że już jestem na niego gotowa, to ta wewnętrzna dziewczynka po prostu przyszła. E, także mm, fajnie, fajnie. I, i, i jestem podekscytowana i, i szczęśliwa. E, I z serca, z serca Was, kochani, zapraszam. Buziaki.